Witajcie, witajcie drogie osoby z poznaku byka w horoskopie na sierpień 2020 roku i tym razem możemy zrobić zrealizowanym nie na ostatnią chwilę, a jeszcze w lipcu. I oczywiście za chwilę wyciągnę dla Was karty i wyciągnę najpierw karty z talii Potęga Myśli Louise Hay. Bardzo lubię tą talię, bardzo też pozytywnie i Louise Hay odbierałam, niestety już nie żyje, ale zostawiła po sobie piękne rzeczy. Później postawimy tarota karty rosyjskie i jeszcze później wyciągnę dla Was kartę Anielska Terapia z taką podpowiedzią, co robić, a czego nie robić, na czym się skoncentrować w miesiącu sierpniu. Dobrze, czyli byki, moje drogie, ukochane byki. Ja bardzo lubię byki, oczywiście lubię też inne znaki zodiaku, ale może dlatego, że jestem koziorożcem i po trygonie blisko mi do byków i do osób urodzonych pod znakiem panny. Dobrze, czyli ja teraz tasuję karty i zadajemy pytanie, co będzie dla byków ważne w sierpniu 2020 roku. I już, kochani, patrzę. Bardzo piękna karta. Już dzisiaj wychodziła ta karta któremuś ze znaków, nie pamiętam któremu, ale przepiękna, bardzo ją lubię, jest bardzo bogata. I co ona mówi? Wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie kocha mnie i wspiera. Jedna z lepszych kart. W dzisiejszych czasach, kiedy jest tyle agresji na świecie, kiedy jest doba, można powiedzieć, po koronawirusie, to proszę Państwa, ta karta zapewnia Wam, obiecuje Wam bezpieczeństwo. Czyli Wy, drogie byki, będziecie bezpieczne w miesiącu sierpniu. Co by się nie działo, jak by się nie działo, będzie kończyło się dla Was korzystnie. Czyli karta Wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie kocha mnie i wspiera. To jest przesłanie dla Was na miesiąc sierpień. I teraz tasuję karty i w dalszym ciągu myślę o osobach urodzonych pod znakiem byka. Byki, byki, co czeka byki w miesiącu sierpniu? Na co powinny zwrócić uwagę? I już sprawdzam. Karta kochankowie, karta kapłanka i karta król denarów. Czyli na razie wychodzą dla Was przepiękne karty. Przede wszystkim można powiedzieć tak. Miesiąc sprzyjający sprawom uczuciowym.
I teraz, gdyby któraś z pań spod znaku byka szukała partnera, no to jest pokazane, szukaj go, szukaj go w podróży, szukaj go na rozstaju dróg i naprawdę może być to albo przyjaciel, albo partner na wiele lat życia, czyli wychodzą naprawdę piękne karty. Czyli to jest jak gdyby pierwsze znaczenie karty. Drugie znaczenie, druga karta, karta kapłanka, czyli sprawy uczuciowe mogą być oparte nie tylko na fizyczności, seksualności, ale również na powiernictwie dusz. Mało tego, jeżeli jesteście już w związku, to te karty też mówią, że w związku może być bezpieczniej, lepiej, ładniej, uporządkowaniej, z szacunkiem możecie się do siebie odzywać, możecie jakieś wspólne plany robić również na przyszłość, również inwestować, może kupować coś dla domu, dla rodziny, więc naprawdę wychodzą piękne, piękne karty. Zobaczymy, czy dalej też tak będzie. I teraz wyciągam trzy karty na sprawy uczuciowe. Sprawy uczuciowe u byków w sierpniu 2020 roku. Mamy uczuciowe. Teraz wyciągniemy karty na sprawy finansowo, o same wyszły finansowo-zawodowe i ostatnie trzy karty na sprawy zdrowotne, oczywiście w sierpniu 2020 roku. Już, kochane byki, patrzę, co dalej. Na razie przesłanie przepiękne. I teraz patrzymy sprawy uczuciowe. Sprawy uczuciowe bardzo, bardzo ładne, ciąg dalszy dobrego układu z przełożenia. Po pierwsze karta głupiec, czyli generalnie można powiedzieć, jeżeli ktokolwiek spod znaku byka chciałby począć dzieciątko, to jest do tego bardzo dobry miesiąc. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli na przykład macie małe dzieci, to naprawdę bardzo dużo radości, takich pozytywnych emocji będziecie miały właśnie związanych z dziećmi. Być może będzie to na przykład planowanie szkoły, być może będzie to na przykład, no nie wiem, planowanie wydatków, ale takie bym powiedziała mądre planowanie, a może też dużo wzruszeń poprzez właśnie kartę gwiazdę, ale karta gwiazda z głupcem oznacza też ciążę. Mam nadzieję, że generalnie taką chcianą. Kolejna rzecz, drogie byki, są to karty tak, głupiec, karta spontaniczności, karta kapłan, karta mądrości, karta gwiazda takiej lekkości, romantyzmu, oczarowania. Czy ja bym powiedziała, może się zdarzyć, że właśnie w miesiącu sierpniu to wy oczarujecie swojego partnera, albo partner zrobi wam jakąś niespodziankę i oczaruje was.
Naprawdę bardzo dobry czas do stałych związków, bardzo dobry czas do poznawania nowych osób. Naprawdę wychodzą przepiękne karty i wykorzystajcie tą energię. No i ktoś może powiedzieć, a u mnie się nie zgadza. No to ja bym powiedziała, u mnie się nie zgadza, no to zastanówcie się, jeżeli nie możecie kogoś na przykład poznać, czy rzeczywiście zamknęliście za sobą przeszłość. I jeszcze tutaj podpowiem szczególnie bykom samotnym, gdzie szukać, może jakiego szukać, w jakim wieku szukać partnera, no to tutaj jest pokazane przy głupcu spontanicznego, ewentualnie młodszego, może nawet takiego, który się uczy. No oczywiście nie w szkole <laughs> średniej, ale nie wiem, studiuje na przykład, tak? Albo jeszcze, już wiem, albo jeszcze zapiszcie się na jakiś kurs wakacyjny, bo właśnie kapłan jako nauka, może będzie to osoba poznana poprzez kurs. To na pewno Wam sprzyja. Co z tego wyjdzie, czas pokaże. No i jeszcze tylko powiem, że większość byków może być wyładnieć, wypięknieć i to wszyscy wokoło będą widzieli. Sprawy zawodowo-finansowe i tutaj niestety u byków troszeczkę nerwowości. Niby wchodzicie w miesiąc wyprostowani i bym powiedziała uporządkowani, o tym mówi ósemka denarów, ale powiem tak, im bardziej w miesiąc to będzie różnie. Po pierwsze piątka buław, to jest taka karta, jeżeli miałabym jednym zdaniem ją określić, to są w jednej drużynie, ale walczą ze sobą. Czyli może być tak, że w swoim miejscu pracy zamiast sprzymierzeńców, nawet jeżeli robicie pracę zespołową, to będziecie mieli dużo takich przeciwników, być może osób zazdrosnych, a zazdrosnych na pewno, o tym mówi siódemka mieczy, którzy tak jak gdyby będą Wam zazdrościli sukcesu i mogą kopać pod Wami dołki, tak? Więc bardzo proszę na to zwrócić uwagę i tak jakby może nie wchodzić w jakieś takie niskie, można powiedzieć, energie, a po prostu jednym zdaniem, jednym cięciem wszystkie te ataki odeprzeć. Raczej nie poprzez kłótnie, tylko bym powiedziała, najprostsze rozwiązania są najlepszymi rozwiązaniami. Może warto zapytać, słuchaj Jasiu, Krysiu, Zosiu, dlaczego ty mi szkodzisz? Czy może ja coś robię, co tobie się nie podoba, więc może powiedz mi, a nie zakulisowo działasz i psujesz moje dobre imię, moją opinię, tak? My bardzo często się złościmy, wymyślamy różnego rodzaju intrygi, a może nie wymyślać intryg, nie wchodzić w emocje, kłótnie, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie zadać pytanie, co jest powodem, że mi szkodzisz, tak? I myślę, że może być to uzdrawiające i dla Was, i dla całej sytuacji. Co w sprawach zdrowotnych? A, i uważajcie na jakieś straty, żeby na przykład nie przepłacić, żeby ktoś Was nie oszukał, żebyście czegoś nie zgubili i nie daj Boże, żeby ktoś Was nie okradł. W sprawach zdrowotnych arkana duże tu są kluczowe. Karta cesarza, czyli karta cesarza mówi, zwróćcie uwagę na to, co jest związane ze stawami głównie i głównie ze stawami od pasa w dół, czyli kręgosłup krzyżowo-lędźwiowy, stawy biodrowe, kolana, skokowe stawy też mogą być, ale raczej kolana. Ewentualnie zwróćcie uwagę na zdrowie jakiegoś mężczyzny i to może być jak gdyby prawdziwe w tym układzie kart, tak? Czyli zwróćcie uwagę na zdrowie jakiegoś mężczyzny, może jego chorobą, dolegliwościami będziecie się martwili. Karta Eremita mówi bardzo dobry czas do diagnostyki, do wizyt u specjalisty, nawet bym powiedziała do jakiegoś do wyjazdu w celach zdrowotnych, nierozrywkowych. Może to chodzi, nie wiem, o wodę nad morze, na jakieś no, leczenie takie uzdrowiskowe, sanatoryjne. I znowu król denarów mówi, możecie się martwić o zdrowie jakiegoś mężczyzny, ewentualnie mogą być to problemy znowu ze stawami. I kochane byki, dla Was jeszcze karta anielska, przesłanie anielskie na miesiąc sierpień. Co anioły chcą Wam powiedzieć? Czakra krzyżowa. Mówiłam przy królu denarów, przepraszam, przy cesarzu. Zresztą cesarz i król denarów, proszę zobaczcie, jest bardzo podobny, tak? Podobne znaczenia, bym powiedziała, tak jakby to była mniejszy cesarz. O król denarów można powiedzieć mniejszy cesarz. I teraz co dla Was wyciągnęłam? Czakrę krzyżową. Jesteś w tym momencie bardzo wrażliwy na substancje chemiczne, dodatki, przetworzoną żywność i energię. Uszanuj swoją wrażliwość, unikając niezdrowych rzeczy, sytuacji i związków. Czyli to, co jest niezdrowe, odizolujcie. Ale ja bym poszła stricte po linii czakra krzyżowa, tak? Czyli to jest inaczej czakra sakralna, czyli znowu zwracajcie uwagę na kręgosłup w okolicy krzyżowo-lędźwiowym, żeby Was nie przewiało, nie zawiało, żeby nie daj Boże, nie wiem, nie było jakichś problemów z rwą kulszową czy korzonkami. Drogie byki, dziękuję za to, że mnie wysłuchaliście. Wierzę w to, że codziennie słuchacie moich energetyk i bierzecie z nich wszystko, co najlepsze. Życzę Wam z całego serca rewelacyjnego sierpnia, pełnego dobrych zdarzeń i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych horoskopach, również w horoskopie numerologicznym, który wkrótce nagram. Do zobaczenia.